Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzydziestym czwartym nie vlogu na moim kanale. <clears throat> I słuchajcie, ja po prostu <clears throat> y, nie zapomniałem, y, wracając wstecz godzinę do odcinka czwartego Minecrafta, gdzie to, wybaczcie za te moje rage i te słowa typu dupę, coś takiego. Znaczy, no ja mogę już tak mówić. Już jestem na tyle duży, że mogę, nie? Y, ale dobra. Y, I ogólnie po- y, ch- chłopaki do mnie pisali, znaczy y, Guguś do mnie pisał niby tam, nie wiem, gdzieś tak wczoraj o godzinie osiemnastej pisał taką wiadomość, cytuję. <clears throat> Hej Majny, może nagramy jutro razem odcinek, nie? Tak jak za dwudziestego dziewiątego listopada i jeszcze wcześniej. Y, Dawcio, Dawcio też będzie, bo też chcę nagrywać jak najbardziej i pozdrawiamy cię z Dawciem. Guguś. Yy, więc tak, to był cytat yy, wiadomości Gugusia, który do mnie napisał wczoraj o godzinie osiemnastej dwadzieścia pięć, o ile się nie mylę. Yy, ale dobra, wracając do tematu Minecrafta. Ja to pierdzielę po prostu ten świat, naprawdę. Znaczy, no nie to, że pierdzielę w sensie, że usunę, tylko pierdzielę ten świat z tego powodu, że się pogubiłem. Pogubiłem się w tych jaskiniach, nie wiedziałem, gdzie mam iść. <clears throat> Denerwowałem się bez sensu, jakby to i tak by nic nie pomogło. Ja wam mówię, takie rzeczy mi poszły z daleka ode mnie. Y, ale dobra, mm, to tyle myślę tego nie vloga. Y, zadzwonię do Gugusia, ewentnie do Gugusia chyba, no do Gugusia albo do Dawcia zadzwonię. I możecie zobaczyć jeszcze drugą część Mining Simulator na, w Robloxie. Tak więc co? Ja się żegnam, to, to był vlog trzydziesty czwarty i pa pa.